Cześć, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj jest następny odcinek warsztatów kulinarnych i dziś będziemy robić fish stock, czyli taki wywar rybny. Większość ludzi uważa, że jest to bardzo trudna rzecz do zrobienia, żeby go uzyskać, żeby był bardzo ładny i klarowny, ale naprawdę to nie jest skomplikowane i właśnie Wam pokażę, jak to zrobić. Więc potrzebujemy ości ryb, czyli takie grzbiety. Najlepiej jakby to były właśnie biała ryba, taka płaska ryba. One właśnie są najlepsze. Ale ja tutaj mam też pstrąga, który też myślę, że się nada. I co jest ważne, to trzeba się pozbyć skrzeli i oczu, dlatego że skrzela nam sprawią, żeby, że wszystko będzie gorzkie. Ale głowy jest dobrze zostawiać, dlatego że głowy mają najwięcej takiej jakby żelatyny w sobie i stok dzięki temu będzie bardzo esencjonalny. Największą tajemnicą fish stocku, czyli wywaru rybnego, jest to, że trzeba go gotować krótko. Nie wolno go gotować jak rosół mięsny po cztery pięć godzin, dlatego że straci tą świeżość. Wywar rybny musi być gotowany bardzo szybko. Dobrze, więc tutaj mam te ości rybne, które sobie wcześniej wypłukałem w wodzie, żeby, żeby woda była klarowna. Teraz tutaj mam liść laurowy, pieprz, ziarenka pieprzu, kolendrę w ziarenkach i ziarnka fenylu, czyli kopru włoskiego. Ja po prostu uwielbiam te, te dwie przy, przyprawy, którym jest kolendra i, i koper włoski, ziarenka właśnie, bo nadają przepiękny aromat. To jest po prostu, jak robię rybę, to w większości wypadków właśnie są te składniki. E, dobrze, wrzucamy do środka. Tutaj mamy koper włoski świeży, który nam nada fajnej świeżości i taki leciutko, ale naprawdę uwierzcie mi, leciutko anyżowego smaku. Niektórzy może tego nie lubią, ale naprawdę to daje fajnego aromatu. Teraz dodajemy posiekaną e, białą cebulę. Tutaj mam jedną małą pietruszkę pokrojoną w plastry i małego porka pokrojonego w plastry. Kroiłem sobie wszystko w plastry, dlatego że jak już mówiłem, stok będziemy gotować bardzo krótko. E, więc wszystkie warzywa muszą być pokrojone cieniutko.
Mam pytanie.
Ok?
Czy ta pietruszeczka to była ta, którą sobie kupiłam do rosołu?
Tak, ta pietruszeczka, którą sobie, kochanie, nawałaś do rosołku, ale tam jeszcze jest jedna.
Okej.
E, następnie musimy to zalać wodą, ale nalewamy tylko tyle wody, żeby nam to przykryło rybę w zasadzie. Rybka jest zalana wodą i w tej chwili mogę Wam właśnie powiedzieć, do czego możemy używać takiego wywaru rybnego, czyli na przykład możemy później sobie zredukować trochę taki wywar rybny i użyć go jako bazę do naszego sosu do ryby. Możemy to użyć na przykład jak będziemy robić paellę albo risotto jakieś rybne, albo możemy użyć jako bazę do zupy rybnej, czy naprawdę do wielu, wielu innych rzeczy. Ja Wam jeszcze Niedługo nakręcę bardzo fajny przepis na rybę, gdzie będę używał jako bazę sok jabłkowy i, i wywar rybny, które idą razem w parze bardzo dobrze. Także to będzie następny filmik.
A jak długo można ten fish stock przechowywać?
Taki fish stock nie można go przechowywać za długo, może ze trzy dni w lodówce, ale naprawdę jak tyle sobie zrobicie, możecie go sobie popaczkować w małe torebki, wrzucić do zamrażarki i za każdym razem jak potrzebujecie wy-, wyjąć zamrażarkę, wrzucić na gaz, rozpuścić, jest gotowe.
Okej, to chciałam wiedzieć.
E, nastawiamy nasz wywar na mały ogień. Czyli skręcam, skręcam gaz pod, pod tym na naprawdę malutki ogień. Wiele szkół mówi, żeby szybko doprowadzić do wrzenia, później skręcić temperaturę na bardzo malutko i gotować przez pół godziny. A ja robię to trochę na odwrót. Ja po prostu doprowadzam ten wywar do gotowania bardzo, bardzo powolutku. I wtedy on podczas dochodzenia do temperatury, te całe aromaty z ryby wychodzą do niego. I w momencie, kiedy on się zagotuje, oczywiście nie możemy mu pozwolić się bardzo, bardzo gotować, tylko w momencie, kiedy on się zagotuje, musimy go skręcić na malutki ogień, gotujemy go dosłownie pięć minut później i wyłączamy. I w zasadzie tyle, tylko później trzeba go s-,
No, ducha mamy w domu.
później trzeba go tylko sobie, e, wyłączyć. Po wyłączeniu, e, wywaru będziemy musieli go sobie pozostawić na boku przy, e, na jakieś dwadzieścia minut, żeby nam wszyściutko opadło, e, na dół. Ok, więc do zobaczenia, jak nasz wywar się będzie zagotowywał. Wtedy go jeszcze mu-, będziemy musieli, e, zszumować, tak to moja mama nazywała. Ok, na razie. Ok, więc nasz stok sobie już tak chodził powolutku jakieś piętnaście minut. E, już zaczyna właśnie nam się gotować. Jakieś piętnaście dwadzieścia minut można powiedzieć. Tam takie małe, małe bąbelki jakby się wytwarzają, to znaczy, że zaczyna się gotować. W tej chwili musimy go sobie właśnie zszumować. Te takie białe rzeczy z góry, tą piankę, trzeba sobie zebrać.
To jest po prostu ścięte białko, tak?
Tak, to jest po prostu ścięte białko ryby. On tak powolutku właśnie już sobie chodzi, widzicie tam, że się rusza pięknie. Więc w takim stadium, jak on sobie tak powoli tam się kręci i chodzi, e, trzeba go zostawić na jakieś pięć minut i będzie gotowy. Ok, więc e, wygląda to w tej chwili tak. Czyli widać, że jest ładny i klarowny e, bulion. Ja ogólnie soli nie będę dodawał, dlatego że nie wiadomo, co później z tym będziemy robić. Jeżeli będziemy chcieli zredukować ten wywar, e, żeby był mocniejszy i bardziej esencjonalny, to nie chcemy do, do niego dodać soli, dlatego że później jak sól się zredukuje, to będzie zasłony. Dobrze, teraz mam tutaj pietruszkę, całą z łodyżkami. Jeżeli macie same łodyżki, których nie, chce, nie chcecie używać, możecie też użyć same łodyżki. I dodam do tego jeszcze E, taki kawałek cytrynki, wycisnę go, a później go wrzucę całego. I w tej chwili taki stok właśnie odstawiamy na jakieś dwadzieścia minut. Wszystko sobie opadnie na dół, a później będziemy go przecedzać. Ja niestety muszę sobie gdzieś lecieć teraz i zrobię to dopiero jak wrócę, także pewnie będziemy go przelewać już jak wystygnie kompletnie. Ale Wam wystarczy dosłownie dwadzieścia minut. Ok, witam Was znowu, moi drodzy, wracamy. Się zdążyło zrobić ciemno, także mój fish stock, czyli nasz wywar rybny, troszeczkę postał sobie tutaj. A ja tak jak już, już mówiłem ze dwa razy pewnie, że trzeba go odstawić tylko na jakieś dwadzieścia minut, czy... i wtedy on właśnie tak ładnie wszystko opadnie do dołu. Widzicie, że jest ładny i przezroczysty. Mam nadzieję, że to widać. Ok, w tej chwili co musimy zrobić? Ja w moim przypadku używam dwóch sitek, dlatego że tak mi jest wygodniej. Jeżeli wy nie będziecie mieli dwóch sitek, to możecie po prostu tak, tak to przelać. I w tej chwili jedno sitko właśnie wkładam sobie do mojego wywaru. O tak. I teraz łyżką przelewam do drugiego rondla z sitkiem, które wyłożyłem właśnie gazą.
Muślinową szmatką. Dokładnie.
O, Kasia podpowiada, że muślinową szmatką. A robię to właśnie tak, ze względu na to, że nie ruszam całym moim garkiem i to całe białko, które wyszło nam wcześniej na wierzch, a teraz jest na dnie, ono cały czas zostaje na dnie. Dzięki temu mogę go sobie tak po prostu wyciągnąć. Teraz zobaczymy tutaj efekt. Wywar wygląda tak. W czarnym garku słabo widać jego klarowność ogólnie. I słuchajcie, i to, i to by było tyle. Także jeżeli macie jakieś torebki do zamrażarek, to dobrze jest to sobie włożyć w torebki, zasunąć je i, i włożyć do zamrażarki. E, możecie sobie go odparować powiedzmy na pół, e, czyli po prostu odparować go, aż e, objętość wywaru zmniejszy się o połowę i wtedy możecie go na przykład e, wlać w takie e, foremki do lodu i pozamrażać takie malutkie kosteczki właśnie wywaru rybnego. I wtedy jak będziecie robić jakiś sos do ryby, wyjmujecie sobie kosteczkę albo dwie, rozpuszczacie i jest gotowe. Ok, więc to byłoby na tyle. Warsztaty kulinarne na dzisiaj się kończą. Mam nadzieję, że filmik będzie przydatny. Może nie będzie to tak często używany przepis jak na przykład krojenie cebuli, ale mam nadzieję, że on też się przyda. Właśnie lato się zbliża, dużo świeżych ryb z nadmorza i, i ogólnie lato jest raczej sezonem takim rybnym, więc gorąco polecam. Trzymajcie się i gorąco Was pozdrawiam. Pa, pa.